Propagandę, ja wam to przeszkadzam, dobra? Pana, czy my panu przeszkadzaliśmy? Ale nie, to, możemy zrobić środkę. Czemu ty mnie pchasz? Ty mnie, ty mnie atakujesz. Ty mnie pchaj.
Właziłeś na dziennikarza.
O, dziennikarz, dziennikarz. Ruskie kacapy, ruskie kacapy. No.
Z telewizji polskiej? Ale akcent ukraiński. No dobrze.
Вітаю, колеги, не знаю, чи мене чутно, але напевно видно, напевно чутно.
Stop banderowskiej propagandzie! Stop banderowskiej propagandzie w polskiej telewizji! Stop banderowskiej propagandzie w polskiej telewizji! Nie chcę płacić na banderowców w polskiej telewizji podatków.
Banderowcy wypad z Polski!
Stop!
Banderowcy won! Banderowcy won! Banderowcy won! Banderowcy won! Banderowcy won! Tym razem kosa na kamień trafiła! Nikt Hitlera, tylko ukraiński!
Stop banderowskiej propagandzie! Stop banderowskiej propagandzie!